2. Maciej Muzaj. 3. Michał Kędzierski. 4. Jan Kozamernik. 7. Kuba Kochanowski. 8. Thibaut Rossard. 59. TJ DeFalco i na libero z numerem 16 Paweł Zatorski. Po bloku zdobywa punkt 25 Jan Kozamernik, kończy tego seta i kończy całe spotkanie wynikiem 3-1 dla gospodarzy.
Super, jeżeli faktycznie zaczynamy na święta i Nowy Rok na pozycji lidera, to bardzo dobra wiadomość. No jeszcze dużo pracy przed nami, wiele meczów i dalej trzeba utrzymywać dobrą dyspozycję, ale cieszę się, że dzisiaj wygraliśmy ten mecz 3-1 po lekkim takim potknięciu z jednym setem straconym, ale mimo wszystko wygrywamy 3 punkty, to jest bardzo ważne. Mimo tego, że gdzieś nie wyszliśmy w tym składzie takim standardowym, parę zmian było, to mimo wszystko daliśmy radę i to jest bardzo ważne. Było ciężej wrócić, niż się spodziewałem, ale no myślę, że już jest wszystko ok, zdrowotnie na pewno. No teraz trzeba jeszcze łapać formę i dalej pracujemy. W rozjazdach w jedną, w drugą stronę, w samochodzie głównie. <laughs> Mam parę miejsc do odwiedzenia, także no chciałbym wszystkich bliskich odwiedzić, spędzić chociaż troszeczkę czasu. Tutaj się udało tak, że mamy tą przerwę świąteczną trochę dłuższą, także na pewno zdążę wszystkich odwiedzić i z rodziną po prostu.
No tak, to prawda, uciekł nam ten set, być może zabrakło troszkę koncentracji. Trzeba przyznać też zespołowi z Lwowa, że zagrał tego seta naprawdę dobrze, bardzo dobrze zagrywali. My tego nie robiliśmy w tym secie, no i niestety go przegraliśmy. Ale najważniejsze, że w tym kolejnym już się obudziliśmy i zaczęliśmy grać tak, jak potrafimy. No tak, o to nam chodziło, żeby zakończyć ten okres przedświąteczny taką wygraną za 3 punkty. Być może nie była ona taka łatwa, jakbyśmy chcieli, ale najważniejszy jest efekt i to, że 3 punkty zostają w Rzeszowie. Święta będę spędzał z rodziną, jak wszyscy myślę. Normalne święta, takie w Polsce. Tak, chciałbym życzyć wszystkim dużo zdrowia, wesołych świąt, dużo radości i zapraszam na kolejne mecze Asseco Resovii.